No cześć, pół roku minęło, więc chyba najwyższy czas, aby zacząć instalować to grzanie tylnej kanapy. Przygotowałem już sobie wiązki pod dwa przyciski. Tu zacząłem to demontować. Mam już to podłączone. Na razie w takiej prowizorycznej opcji przez szybko złączki. Maty są zamontowane w tym i w tym segmencie po obu stronach. A pokazuję to na koniec, bo aby tak to pokazać, tak jak w TVN-ie czy na innych takich profesjonalnych realizacjach, no to chyba trzeba to wszystko zrobić za pierwszym razem, następnie wszystko to zdemontować i pokazywać, jak to się zrobiło. Zrobię to nagranie w taki sposób, że teraz po prostu opowiem, jak to zrobiłem, a następnie powrzucam jakieś takie wstawki. Nie ma stopniowania, jest tylko on-off. Włączenie przycisku podaje napięcie na matę. Ta mata, tak jak wspomniałem, ma ogrzewanie tylko na te dwa segmenty, gdyż była ona dość krótka i już by tutaj nie pokrywała, ale sprawdzałem to i dobrze grzeje. Jak się siedzi, to też się nogami tutaj nie dotyka tego trzeciego segmentu, chyba że siedzi dziecko. Pozostaje mi jeszcze zamontowanie maty na tylne oparcie. Tego jeszcze nie zrobiłem. Też tylko te dwa segmenty będą grzane. Instalacja wyglądała tak, że wiązkę od tych przycisków przyciągałem tędy. Tutaj jest korytko schowane. W tym miejscu jest punkt masowy, z którego też właśnie minusowe przewody są łączone. A następnie tutaj za tapicerką wiązka przechodzi do bagażnika. A w bagażniku fajnie wyszło, bo przekaźniki od mat T2 podłączyłem w podfabryczne uchwyty. Tak samo te dwa mniejsze przekaźniki. Zasilanie do mat jest brane z tej listwy tutaj brązowej. Sterowanie tych przekaźników z listwy po zapłonie. Nie pamiętam, w którym momencie wyłączyłem kamerę, bo szło mi to tak samo ciężko jak na początku i nie chciałem marnować baterii, ale w końcu udało się przyciągnąć te przewody. Tutaj mam te dwa przyciski. Te dwa kabelki to są podświetlenia przycisków, takie nocne. Będę je podłączał do podświetlenia zapalniczki starej, którą tutaj mam. I tutaj ten szary czy tam niebieski przewód to jest właśnie podświetlenie.
Wiązka w końcu zrobiona. Tutaj zostawiam to na razie luzem, tylko zaizoluję. Tutaj wszystko poklejone, przepchnięte do bagażnika. Teraz sprzątam i idę właśnie do bagażnika. Tam będę podłączał zasilanie przekaźniki. No i jestem w bagażniku. Pozostaje mi teraz tylko podłączyć tą instalację według schematu, jaki tutaj namalowałem. Mam te wszystkie pasujące uchwyty, mocowania do przekaźników, konektory. Jestem na takim etapie, że już ukończyłem instalację pod ten mocowanie przekaźnika, pod jeden, pod drugi. Każdy fotel ma swój przekaźnik. Pozostało mi wykonanie jeszcze mocowania tego małego przekaźnika. Już to tutaj wszystko poinstalowałem. Luzem mam tylko te dwa małe przekaźniki. Plątanina kabli, ale to będzie dokończone, gdy już będę miał ten uchwyt mocowania na te przekaźniki. Teraz wkładam bezpieczniki 4 ampery, bo mniejszych nie miałem na wypadek, gdyby się zrobiło jakiś zwarcie, jakiś błąd, to szybko się przepalą. I idziemy do środka. I teraz tak, tu nie mam podłączonej maty, tylko żaróweczkę, ale powinna się zapalić po włączeniu. O, jedno nie działa, drugie działa. Włączenie zapala lampkę, a to nie działa. Idę szukać przyczyny. Okazało się, że miałem zamienione miejscami te dwa piny. Wziąłem się za montaż mat w siedzisko. Po tej stronie już zamontowałem, działa, jest ok. Pozostało mi jeszcze po tej stronie. Tapicerkę już mam zdjętą, zdejmuje się ją dość prosto. Tutaj są takie zaczepy.
które trzeba pozdejmować. One zahaczają za te druty, więc ten etap jest bardzo prosty. Trochę gorzej jest z tymi zaczepami tutaj. Są takie mocowania, w które wchodzą tutaj te plastikowe tak jakby listewki i trzeba je powyciągać. Najlepiej jest to robić płaskim śrubokrętem, tam wsadzić i podważyć i to wyskakuje. I teraz tak, mam taką matę. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to tania mata z AliExpress. Okazało się, że jest ona dość krótka, gdyż te wcięcia tutaj są dość głębokie i konieczne jest wciśnięcie tej maty, tak aby te listewki też mogły dosięgnąć do końca i dobrze to leżało. I po wciśnięciu tej maty okazuje się, że ogrzewane są tylko te dwa segmenty. Tutaj na to już brakuje maty. No i tak to wygląda. Tapicerka jest już założona. Przy drugiej macie poszło mi oczywiście o wiele sprawniej. Zupełnie ta mata nie jest wyczuwalna, nie czuć tutaj krawędzi, nie czuć, że cokolwiek jest tutaj wsadzone. No i pozostaje mi jeszcze zamontowanie maty w tylne oparcia, w te dwa segmenty. To będzie zupełnie wystarczające i będzie to dobrze grzało.
No z tym będzie trochę więcej roboty niż z kanapą, z tą dolną częścią, ale też to jest rozbieralne i da się, zaczyna się od tego miejsca. Tutaj jest taka jakby rynienka, w którą wciskana jest tapicerka. Ona ma tutaj też taką podobną listewkę jak kanapa. Odtąd i odtąd trzeba zacząć i po kolei to wyciągać. Tak sobie teraz myślę, że to będzie drugi i ostatni materiał z cyklu montowania tego ogrzewania, no bo pozostało mi tylko zamieszczenie tutaj tych mat. Kto jest zachęcony takim filmem do takiej modyfikacji, to na pewno sobie da radę i to zrobi. Ja z tego jestem bardzo zadowolony, bardzo fajnie to działa. Tak jakbym chciał, te maty naprawdę się sprawdzają i grzeją. Ja już tutaj oczywiście siadałem i sobie sprawdzałem, czy to dobrze grzeje i jest ok. Jak jeszcze dojdą tutaj maty, to będzie jeszcze bardziej ok. Działa to działa, więc chyba tyle w tym temacie.